Hela, jak robi ciuchcia? Uhu. Uhu.
Gdzie ma tata okulary?
O, o. Moje okulary.
O nie!
O, o.
Brawo! Tata, a spróbujesz z drugiej strony? Mhm, tak, Hela. Gdzie tata? Gdzie on uciekł z tymi okularami?
Halo.
Gdzie ma tata okulary? Weźmy okulary. Nie. A nie ma Heli.
Gdzie jest Hela?
<laughs> Helciu, nie ma Heli, nie ma Heli. Nie ma jej, nie ma.
Nie ma Heli. Nie ma, nie ma. Hela. Nie ma. Gdzie jest Hela?
Nie ma Heli.
Kuku.
Nie ma Heli. Będziemy jeść kolacyjkę? Dobrze. To będziemy jeść, a potem będziesz jeszcze trochę ćwiczyć jak przed kąpaniem. Dobra. Dobra. A włączysz jeszcze kwiatka? A gdzie jest pępek? Gdzie?
Gdzie jest pępek?
Tu. Mhm.
A tu ma tata. Tak. A gdzie masz nos? Gdzie jest nos?
Och, ciężko było.
A uszy? No gdzie są uszy?
Nie ma Heli, nie ma.
Nie ma Heli, nie ma, nie ma! Tu jest!
Jest. Nie ma jej, nie ma, nie ma, nie ma. Jest. Jest. Dobra.
Co cię tam tak rozwaliło? Jest wiatrak? Jak robi wiatrak? Jak robi? Tak. No tam jest wiatrak, ale jest wyłączony.